Człowiek od zawsze kierował się chęcią ujarzmienia żywiołów. Dział nauki i techniki obejmujący metody i sposoby wykorzystania naturalnych zasobów wodnych do celów gospodarczych nosi nazwę hydrotechniki, zaś specjalistą w tej dziedzinie jest technik budownictwa wodnego. Współczesny technik budownictwa wodnego ma nieporównywalnie większe możliwości techniczne niż jego poprzednicy. W efekcie skutki jego pracy często mogą zmieniać całe ekosystemy, przyrodę w ogromnych regionach, a nawet tektonikę skorupy ziemskiej. Jako przykład wystarczy podać największą tamę na świecie, czyli tamę Trzech Przełomów zbudowaną w Chinach w dwa tysiące szóstym roku. Technik budownictwa wodnego jest specjalistą odpowiedzialnym za szereg zadań związanych z budownictwem wodnym. Obejmują one prace przygotowawcze związane z przyszłą budową obiektów hydrotechnicznych. W dalszej fazie budowy obiektów hydrotechnicznych technik budownictwa wodnego może być odpowiedzialny za nadzór mechanicznych robotów montażowych oraz urządzeń stanowiących wyposażenie obiektów hydrotechnicznych. W przypadku obiektów już istniejących może on być również odpowiedzialny za regulowanie eksploatacji rzek oraz potoków górskich, poziomów wód w ciekach, ochronę koryt rzecznych i skarp przed erozją oraz powodziami. Technik budownictwa wodnego może też projektować i budować trasy żeglugi i komunikacji wodnej. Praca technika budownictwa wodnego może odbywać się zarówno na wolnym powietrzu, w zmiennych warunkach atmosferycznych, pomieszczeniach biurowych lub laboratoriach. Wymaga ona koordynacji wzrokowo-ruchowej, podzielności uwagi, wytrwałości i dokładności. Ważne są również umiejętności organizacyjne, odpowiedzialność za bezpieczeństwo podległych pracowników oraz uzdolnienia konstrukcyjne. Kwalifikacje można zdobyć w czteroletnim technikum dla absolwentów gimnazjum oraz na kwalifikacyjnych kursach zawodowych w zakresie kwalifikacji wyodrębnionych w zawodzie przy posiadaniu wykształcenia średniego. Dalszy rozwój i podniesienie kwalifikacji odbywa się poprzez kontynuację nauki w szkołach wyższych na kierunkach budownictwo, inżynieria środowiska oraz pokrewnych. Możliwości zatrudnienia oferują przedsiębiorstwa zajmujące się budowlami wodnymi na zaporach, w portach, elektrowniach wodnych i wałach przeciwpowodziowych oraz innych obiektach hydrotechnicznych, biurach projektów czy laboratoriach badawczo-naukowych. A teraz przyjrzyjmy się pracy technika budownictwa wodnego.
Na początku kończyłem szkołę techniczną, następnie odbyłem praktyki w, w tym kierunku i no, przyjąłem się do pracy te, też w tym, w tym kierunku, o tym, o tym profilu. I przechodziłem przez różne działy techniczne, że tak się wyrażę, i, i obecnie pracuję na, na, przy sieci wodociągowej. Także no, jest to, jest to moim zdaniem praca interesująca w terenie. Nie ma, nie ma w tej pracy żadnej monotonii, także każdy dzień przynosi nam co, coś nowego, po prostu są jakieś nowe wyzwania, nowe zadania. Także no jest to praca, myślę, wydaje mi się, bardzo interesująca z mojego punktu widzenia. Praca ta polega na, na eksploatacji, utrzymaniu sieci wodociągowej w szczególności. Jest to praca zespołowa, wymaga no, pełnej takiej mobilizacji całej załogi, bo po prostu to nie możemy sobie pozwolić na żadnego rodzaju błędy, bo to jest no, raz, bo praca nieraz okazuje się bardzo niebezpieczna, bo to są przy, szczególnie przy awariach wodociągowych, są to głębokie wykopy, należy te wykopy zabezpieczyć. No, cała, cały zespół musi ze sobą współpracować, od, począwszy od, od kierowcy do, do osoby nadzorującej tą ekipę. W naszej pracy wykorzystujemy narzędzia różnego rodzaju, od począwszy od, od zgrzewarek do, po, po różnego rodzaju zagęszczarki, klucze hydrauliczne, sprzęt typu koparki, pompy, pompy, zagęszczarki, agregaty prądotwórcze. Ten zawód ma przyszłość, także myślę, że no cały czas będą istnieć i istnieją czy, czy sieci różnego rodzaju wodociągowe, czy kanalizacyjne. I no wiadomo, technologie się rozwijają, tych sieci z każdym rokiem przybywa, także no te, ten zawód ma przyszłość, także no musi być osoba, która, która będzie konserwować te sieci i utrzymywać w pełnej gotowości i eksploatacji.